No i teraz wczoraj mówiłem, że mamy trzy wpływy. Pierwsza, autorytet osoby nauczyciela. Jak sam będziesz siedział tak, no to dziecko też tak będzie siedziało. Jak sam będziesz dbał o siebie, to nie musisz niczego uczyć, tak jak języka polskiego. Ty będziesz mówił po polsku, dziecko się nauczy mówić po polsku. Będzie siedziało prosto. Czyli odbije nauczyciela. Dwa. To, co mówisz. Możesz mu mówić siedź prosto, siedź prosto, siedź prosto, bo wstyd, jak będziesz garbaty, bo jak nie będziesz proste plecy miał, to będziesz chorował i będziesz miał operację. Tragedię to, co powiedziałem, czyli komunikacja strachu i wstydu w stosunku do przyszłości. Tragedia. Pierwsza rzecz, jeżeli chcesz w ogóle otworzyć paszczę do dzieciaka, to mówisz mu: Jasiu, spójrz na pozostałych i proszę cię, przypilnuj, żeby siedzieli prosto. Dziecko chce mieć cele i zadania do realizacji. Dziecko chce nieustannie coś robić. Więc celem do realizacji jest, żeby przypilnował innych. Dlaczego? Bo tam nie ma przymusu. Siedź prosto, przymus. A jeżeli powiesz, idź przypilnuj pozostałych, popraw Kaśkę, bo Kaśka siedzi krzywo, to on pójdzie i powie tak, dobrowolnie, Kaśka, siedź prosto. I kiedy sobie to powie, to już jest 100 razy ważniejsze, niż kiedy powie mu to ktokolwiek inny w tłumaczeniu. Wchodzimy w proces aktywny, a nie pasywny, typu pokazuję ci jak siedzieć, mówię do ciebie jak siedzieć i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często na placach zabaw nauczycielki tego nie stosują, a powinny. Czyli dziecko pcha inne dzieci na jakieś tam, wiesz, parku tam linowym czy czymś takim małym przed szkołą i go opieprzają albo go karzą, że nie może siedzieć. I siedzi w tym wstydzie i strachu i przymusie. Zamiast dać mu zadanie, przekuć negatywne działanie w pozytywne. Jasiu, wiesz co, mam problem tam z chłopakami, bo się popychają. Słuchaj, przypilnuj tam, będziesz stał, żeby nikt się nie popychał. Jedną z motywacji, Michał, o której ty wiesz, jest niesienie dobra.
Człowiek z natury jest dobry i on to chce nieść i może. Tylko po prostu dzieci funkcjonują w złym świecie i o tym dobru się zapomina. Jest motywacja z dobra, z czynienia dobra. To jest ta nasza motywacja etyczna bardzo wysoka. I ten dzieciak będzie chciał pomóc nauczycielce, będzie z tym motywowany, będzie w odpowiedzialności, będzie chciał sprawdzić siebie. Pomóż mi. Nauczyciel mówi do dziecka, rozumiesz? Pomóż mi, popraw tamtych. To, co mówiłem, zadanie przy tablicy. Weź ta czwórka, niech idzie uczyć następnych, bo to jest dobre i potrzebne dzieciom, bo dzieci potrzebują relacji. Więc najtrudniej z nas ma Dorota, bo ma trening indywidualny. A trening indywidualny jest fatalny, bo jest relacja trener-dziecko. Dużo lepsza relacja jest grupa dzieci. Bramkarzom to przez lata tłumaczyłem i już zaczynają z tego korzystać. I tancerzom, o, to macie dwa przykłady ciekawe. Pierwszy to ci bramkarze. Wymyślili sobie, że taki bramkarz to jest trochę sport indywidualny. I trzeba pracować jeden na jednego. Trener, zawodnik. Oczywiście, żeby zarobić więcej, no to muszą mieć czterech bramkarzy, no bo za czterech to się lepiej płaci, bo już nie mam tam cztery, mam 400 zł, a nie 100 za jednostkę treningową. Wymyślam te kwoty, nie wiem jakie one tam są. No i w pewnym momencie pracując z jednym zawodnikiem, brakuje ci bodźców, wpływów, uwrażliwień, czyli tego wszystkiego, co potrzebne jest, żeby dotrzeć tymi kanałami w szerokości myślenia, co mówiłem wczoraj, do zawodnika. Po prostu trener uruchamia jeden kanał, czy tam kilka kanałów, a nie grupa, która uruchamia ich więcej. Co w związku dalej z tym? Jakość kształcenia się zmniejszyła, bo było za mało dzieci. <clears throat> To samo w tańcu. 20 lat temu taniec towarzyski to było 10-20 par, które nieustannie na siebie oddziaływały. A ja nie mówię, że nie ma być układu specjalistycznego, w której też pracuje jeden trener, jedna para i tam jeden bramkarz, ale cała edukacja wszechstronna i ukierunkowana powinna być w szerokim spektrum oddziaływania dzieci i dzisiaj tancerze mówią, tańca polskiego nie ma, został zabity, bo każdy były tancerz robi kasę na kolejnych młodych i tym zawodnikom coś brakuje, a coś to znaczy kompetencji społecznych, tych współprac do 10 roku życia, właśnie tych uwrażliwień, tych kompetencji, tych kreatywności, tego wsparcia, inteligencji emocjonalnej. Trening indywidualny, który stosują trenerzy, czyli za kasę, Zabija dziecko. I to jest kolejna bzdura, że jest więcej czasu na dziecko dla nauczyciela na korepetycjach, że jest więcej, to prawda akurat, że jest więcej spokoju i bezpieczeństwa, czyli uwrażliwienia, które jest potrzebne w procesie uczenia, ale tylko to jest przewagą i tak dalej. Więc podsumowując, kluczem jest przekuć negatywne zachowanie dziecka w zadanie, w pozytywne zadanie, które dziecko będzie mogło zrealizować na innych dzieciach.
Tak, jak najbardziej. I jakby na przykład też, jak mówiliśmy, jeżeli nie będzie też szkoła, czyli wstawimy to dziecko w dobre środowisko. I uważam, że jeżeli na przykład nauczyciel i po tych studiach, czy w ogóle po studiach powinien zapewniać w klasie takie środowisko, czyli jeżeli włożysz tego, czy nawet, mówiliście o tej, niech to będzie z patologicznego jakiegoś środowiska, no bo dziecko nie ma wpływu, gdzie się urodzi, no jakby no, dorosły ma, tak jak powiedziałeś, że powiedziałeś tego przyjaciół, no jako człowiek dorosły, no masz świadomość, wybierasz sobie takich przyjaciół na całe życie, czy tam, nie wiem, nie mam żony, ale pewnie wybiorę sobie taką żonę, którą ja będę chciał, a nie którą świat mi zaproponuje. Czyli no dziecko nie ma możliwości wybrać rodziny, jakiej się urodzin, ale jeżeli go z tej rodziny patologicznej włożymy do klasy, na salę gimnastyczną, na trening, gdzie ja jako trener, czy w ogóle jako sztab, czy jako klub zaoferujemy dobre środowisko, czy wsparcie, i o tym też zaczęliśmy chcieć mówić i miałem Ci przypomnieć o tej dobru, o tej kulturze greckiej, gdzie tam właśnie też przez sport można pewne moralne postawy też dziecku uwrażliwić, czy przypomnieć mu, czy nawet ukształtować, jeżeli by tam jakiś był. Także to jak najbardziej tak.